Karsibór. Jedna z trzech zamieszkałych wysp Świnoujścia i trzecia pod względem wielkości wyspa w Polsce. Raj dla ptaków i ludzi, którzy szukają niczym niezakłóconego wypoczynku z dala od zgiełku miasta. Od lat na wyspę przyjeżdżają turyści pragnący ciszy i prawdziwego oderwania od cywilizacji. Ale te czternaście kilometrów kwadratowych między wodami wstecznej delty Świny to także miejsce życia i pracy dla siedmiuset mieszkańców Świnoujścia. Od lat oprócz turystyki źródłem utrzymania rodzin jest praca rybaków. I właśnie na przystań rybacką zajrzeliśmy, by przekonać się, jak dziś ta praca wygląda, co sami rybacy sądzą o budowanej właśnie nowej przystani. Jak tę i inne inwestycje ocenia przewodniczący Rady Osiedla. Zapraszamy w podróż po zmieniającym swoje oblicze urokliwym skrawku naszego archipelagu. Znany ze świeżej i smacznej ryby Karsibór tę opinię zawdzięcza właśnie pracy rybaków. Na starej bazie pracuje się tu do dziś jak przed laty. Przeładunek ryby, suszenie sieci, naprawa sprzętu. Wszystko na niewielkiej powierzchni, bez zaplecza sanitarnego, porządnego warsztatu czy magazynu. Wkrótce jednak warunki pracy rybaków mają się tu zmienić. Na budowę nowej przystani miasto otrzymało dofinansowanie z programu operacyjnego Rybactwo i Morze na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Wysokość tej dotacji to sto procent wartości inwestycji netto. Budowa powinna zakończyć się na jesieni tego roku. Tylko czy będzie komu tam pracować? Rybaków nie przybywa.
No, mało już zostało. Mało. Kiedyś było więcej rybaków. Kończy się rybołówstwo po prostu. Tak jak to widać w całej Polsce, całe nabrzeże.
To nieodosobniona opinia, ale ci, którzy zostali w zawodzie, chcą pracę kontynuować. Dla nich budowa nowej bazy powinna być wybawieniem. Zdaniem rybaków jednak budowana przystań nie została zaprojektowana dla ich łodzi.
Na razie to się źle przedstawia. Jest bardzo wysoka keja. Nie wiem, jak my się będziemy wyładowywać.
Tak jak widać, no, na, nabrzeże jest bardzo wysokie, nasze jednostki nie są za duże, no i będzie problem, dlatego że no, nie be, będzie problem, żeby wyładować czy wysiąść na łódki, a tytuł operacji, czyli inwestycji, yy, brzmi tak pięknie: poprawa bezpieczeństwa i warunków pracy rybaków. No ja tego jakoś nie widzę z tego powodu, że no naprawdę keja jest wysoka i będzie ciężko, czy wysiąść, czy wyładować, nie będzie to po, Służyło naszemu, naszej wygodzie. Po prostu będzie, będzie ciężej, no będzie ciężej. No niestety tak jest zaprojektowane, jak zgłaszałem to wcześniej, to stwierdzili, że takie są przepisy i nie da rady tego inaczej zrobić, że musi być tak wysoko. A wiaty wyładunkowe mają być na tej części wysokiej, czyli no będzie problem, no naprawdę będzie problem, nie wiem jak my to rozwiążemy na tą chwilę, bo będzie to inwestycja, na której nie będzie można nic zmieniać po oddaniu.
Zgłaszali to na początku, jak żeśmy zobaczyli, jak to ma być wysoko, myśmy zgłaszali, że to będzie ciężka praca na tym, ale bez skutku.
No radość jest, będzie to wyglądało jak w dwudziestym pierwszym wieku, no, no ale no czekamy, czekamy. Jak, jak będzie, będzie ładnie, no to będzie, będzie z, peł, z pełną infrastrukturą, na pewno będzie lepiej. Tyle, że no mówię, no, lżej nie będzie. No.
Karsibór zmienia się jednak nie tylko przy brzegu Świny. Nowa baza rybacka i nowa przystań kajakowa to tylko fragment placu budowy, jakim stała się wyspa. Wielka modernizacja objęła też drogi z zaniedbaną od lat ulicą pierwszego Maja. Czy inwestycje zmienią także wizerunek wyspy jako enklawy spokoju i azylu dla turystów kochających naturę? Przewodniczący osiedlowego samorządu jest przekonany, że pomimo zmian Karsibór nie straci swojego charakteru.
To jest radość, jest to rewolucja, jest to też wyzwanie, bo no, z remontem zmagamy się już od tamtego roku. I tak naprawdę wyjeżdżając z domu, nigdy nie wiemy, którą drogą do domu z powrotem wrócimy, bo jest to jakby sytuacja bardzo dynamiczna. Poszczególne odcinki dróg są otwierane, zamykane, także, no ale wiemy, że idzie to ku lepszemu, stąd też ta radość, jak pan redaktor powiedział. Nas cieszy to, że się zmienia. No co się zmienia? Przede wszystkim zmienia się ulica pierwszego Maja. Będzie w końcu właściwa nawierzchnia, taka, która umożliwia normalną, bezpieczną jazdę. Będziemy mieli wydzielone pasy chodników, będziemy mieli wydzieloną ścieżkę rowerową. Karsibór to jest raj dla rowerzystów. A tak jak pan redaktor mówi, czy ktoś będzie rozczarowany? No jeżeli ktoś lubił widok tych, co tutaj były rozwalających się budek, tak zwanych rybaczówek, e, swon, który docierał z tych miejsc, to na pewno będzie rozczarowany, ale na szczęście takich gości, myślę, mamy bardzo niewiele. O takich, e, powiedzmy, bardzo mm, krańcowych opinii, że ktoś już tu nie widzi dla siebie miejsca, to nie słyszałem. Niemniej jednak zawsze jest tak, że diabeł tkwi w szczegółach. Chociażby sam fakt, że no, droga jest tutaj nasza nowa pierwszego maja, prowadzona zgodnie z najnowszymi normami budowlanymi, e, powoduje pewne e, tutaj zgrzyty, bo e, ważna jest też rzędna wysokości tej drogi. Ta droga będzie prowadzona w niektórych miejscach na tyle wysoko, że jest ryzyko e, jak gdyby przelewania się wody opadowej do posesji. Niemniej jednak to wszystko jest do załatwienia, to wszystko wymaga wyjaśnień, to wszystko wymaga pewnych rozwiązań technicznych, które jakby nam tutaj w tym, w tym pomogą. Gremialnie na pewno nie cieszymy się obecnie z tej sytuacji, no bo mamy dużo kurzu, mamy objazdy, mamy problemy komunikacyjne, mamy nierówną nawierzchnię, ale to jest taka, powiedzmy, no to jest wyczekiwanie, bo wiemy, że to służy czemuś lepszemu. To nie jest awaria, która zwiastuje jakąś katastrofę, tylko to służy naszej lepszej komunikacji i no, lepszemu wizerunkowi naszego osiedla. Granica drogi została wytyczona dosłownie przy granicach posesji. To wymagało też tutaj zmiany chociażby ogrodzenia, ale tutaj wykonawca jak gdyby współpracował z mieszkańcami. Nawet tutaj mamy płot, który jak gdyby został przeniesiony na koszt wykonawcy. Także te sprawy jak do tej pory wszystkie były załatwiane polubownie i z tego się cieszymy.
Obok nas pomost nowej, nowej przystani kajakowej. Karsibór był zawsze słynny i to daleko w kraju, właśnie z takiej pięknej możliwości turystyki kajakowej. Tutaj wpływania w szuwary, w trzciny, to zostaje, to jest, pozostanie radością mieszkańców i turystów?
Jak najbardziej, nawet się rozwija, bo jest już coraz więcej osób, które mają kajaki, które organizują wycieczki kajakowe, także zawsze warto tutaj przyjechać. Ta przystań kajakowa funkcjonuje od dwóch lat i cieszy się naprawdę dużą popularnością. Jest też za, zaopatrzona w wystarczającą infrastrukturę, bo mamy i zaplecze sanitarne, mamy toaletę, mamy wodę. Tu też jak e, widzicie Państwo, mamy e, nadbrzeże ze skrzynkami elektrycznymi. Także w sezonie tak naprawdę to nadbrzeże jest pełne. A też tak naprawdę, co jest istotne, jest to jedyne miejsce, gdzie w samym Kasiborzu możemy zażywać kąpieli. Dlatego też będziemy optowali za tym, aby w tym miejscu przy przystani kajakowej w przyszłości powstała plaża taka, no i dla nas, i dla turystów, bo to będzie na pewno dla nas atrakcja. Weźmy pod uwagę też to, że jakby woda jest coraz czystsza tutaj w Starej Świnie i ta kąpiel tu w pewnym momencie będzie zupełnie bezpieczna. Pamiętajmy o tym, że mamy trzciny. Trzciny działają jako taki, taki naturalny filtr. To wszystko, co się dostaje do wody, jest przez trzciny, przez sitowie, przez takie bagniska, przez obszary podmokłe jest przefiltrowane, dlatego ta woda ma wysoką jakość. Właśnie inwestycje powodują to, chociażby no, budowa nowej drogi i budowa instalacji tej odwadniającej, e, że są tam też zainstalowane separatory, dlatego też ta woda, która z dróg będzie spływała po większych opadach, będzie spływała finalnie do Starej Świny, będzie, będzie oczyszczona. Także tu pod kątem takim ekologicznym jak najbardziej nie mamy zastrzeżeń. Karsibór zawsze będzie takim miejscem idealnym dla miłośników przyrody. No nie zrobimy tutaj na pewno z Kasiboru Międzyzdrojów, to, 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 to żeby była jasność. Niemniej jednak to się idealnie wpisuje w całe nasze miasto. No pamiętajmy, jesteśmy jakby częścią Świnoujścia, może tą nawet najbardziej zieloną i Biorąc pod uwagę turystów, każdy znajdzie coś dla siebie, bo jeżeli ktoś chce takiego atrakcyjnego, letniego, pełnego rozrywki życia, no to ma lewobrzeże, to ma promenadę. Jeżeli ktoś chce spokojnej plaży morskiej, to jedzie sobie na Warszów. Jeżeli ktoś chce obcować z naturą, z ptakami, no to wtedy przyjeżdża tutaj do nas i tutaj też mamy sporo miejsc noclegowych, które z bardzo długoletnią e, tradycją. Także e, my tutaj bazujemy przede wszystkim na turystach, którzy do nas wracają. I to jest, to jest dla nas ważne, że to w niektórych sytuacjach, znając tutaj właścicieli kwater, to już są takie układy prawie że rodzinno-przyjacielskie. <laughs> Karsibór marzy przede wszystkim o tym, żeby się to wszystko jak najszybciej zakończyło, <laughs> żeby te inwestycje były tutaj no, dalej realizowane, żeby podnosić i atrakcyjność, ale też nie zapominać o mieszkańcach, bo tak naprawdę pamiętajmy, my tutaj działamy dla mieszkańców. Turyści oczywiście są potrzebni, to jest zawsze zarówno jako dodatkowe źródło dochodów dla wielu osób, ale przede wszystkim myślimy o mieszkańcach. Myślimy cały czas o kanalizacji, myślimy cały czas o świeci, sieci światłowodowej, o tych właśnie elementach, które są na naszej wysepce niezbędne. No zmienia się, bo oprócz tego, że mamy przystań kajakową, mamy nowy plac piknikowy przy tak zwanej bazie ubotów. Tam też jak gdyby cały czas rozmawiamy z miastem na temat doposażenia. No dzisiaj pojawiła się toaleta przenośna, co jest takim, takim pierwszym elementem, później ma być taka toaleta na stałe przy tym placu piknikowym. Dlatego no, Karsibór się zmienia, no, przyszedł czas na Karsibór i z tego się cieszymy. My jesteśmy dumni z tej naszej wyspy. No, jesteśmy wyjątkowymi mieszkańcami zarówno w skali Świnoujścia, jak i w skali Polski, nawet powiedziałbym Europy, bo rzadko jest takich gdziekolwiek możemy spotkać takie miejsce, gdzie jak gdyby jedna wyspa stanowi jedną coraz bardziej zżytą społeczność. To jest taka perełka, której każdy będzie tutaj ciągnął. Natomiast no tutaj, jeżeli chodzi o sam dojazd, jeżeli chodzi o komunikację, my tutaj cały czas optujemy za opcją takiego bezpośredniego połączenia autobusowego z lewobrzeżem. I no to jest takie najwłaściwsze jak gdyby sposób rozwiązań komunikacyjnych, bo też zależy nam na tym, żeby nasza, żeby ograniczyć ruch samochodowy. I jeżeli będziemy mieli taką komplementarną komunikację, jeżeli tutaj czy mieszkaniec, czy turysta wsiądzie do autobusu, wysiądzie przy promenadzie, to ten ruch samochodowy będzie znacznie ograniczony. No zależy nam jeszcze oczywiście na remoncie drogi do, do wjazdu do tunelu. Ta droga, którą mamy przez Ognicę, niestety jest w bardzo kiepskim stanie. No liczymy na to, że znajdą się w końcu środki, żeby tą drogę wyremontować, bo to jest jak gdyby nasz w tym momencie najkrótszy dojazd do, do centrum. Ja myślę, że tutaj do zabetonowania Karsiboru daleko i raczej jego nie będzie.
To, co do tej pory się dzieje, jest to zrównoważone i tutaj za tym, za tym jesteśmy jako mieszkańcy, zresztą jako nasz zarząd osiedla. My się cieszymy z tej inwestycji. E, tak jak powiedziałem, zresztą pan sam redaktor doskonale pamięta, jak to wcześniej wyglądało. No te tutaj budy, ta dziurawa droga, ta ciągła walka na tej drodze rowerzystów z wózkami, e, z pieszymi, z samochodami, no to nie przywołuje dobrych wspomnień. E, sentyment czy do czegoś czujemy? No na pewno e, możemy czuć sentyment do, do planów przebudowy i na szczęście te plany teraz tutaj są realizowane. O, kraina czterdziestu czterech wysp najlepiej wygląda od wody, także tutaj zrobimy sobie taką krótką przejażdżkę.
Nasza reporterska wizyta w Karsiborze przekonuje nas, że wyspa ma szansę zachować swój rybacko-turystyczny charakter, pod warunkiem tylko, że rybacy będą mieli wciąż co łowić.
No ryby też jest mało już, dlatego rybołówstwo się kończy. Coraz mniej ryby jest.
Jesteśmy w Unii od dwa tysiące czwartego roku. Unia bardzo naciska na ochronę zasobów rybnych i coraz mniej mamy możliwości połowu. Przepisy są coraz bardziej zaostrzane. Także nie wiem dlaczego, nie, nikt się mądre głowy na tym zastanawia, dlaczego ryb jest mniej, skoro coraz bardziej restrykcyjne przepisy są i coraz mniej łapiemy, a ryb i tak nie ma. No. Cena je, nie jest atrakcyjna, a cena paliwa i koszty utrzymania są bardzo duże. A więc to jest tylko tyle, co na utrzymanie. Z tego godnie żyć się na tą chwilę nie da. Z takich ryb. Trzeba po prostu łapać ryby droższe, a tych nie ma. Teraz najważniejsze są połowy paszowe, bo ryba musi być, najwięcej ryby jest hodowlanej, dlatego że ona jest dostępna cały rok. Tylko jest jeden, jeden taki bezsens, bo rybę hodowlaną karmi się paszą z ryb złapanych dzikich. A więc no, jest to podcinanie gałęzi, tak? No bo na której siedzi, dlatego że no jak można, no dobrze, ryby hodowlane są potrzebne, tak? No bo są dostępne cały rok, ale jest kwestia tego, że no karmi się je dzikimi rybami, których jest coraz mniej i w pewnym momencie no, już się kółko zamknie, nie będzie możliwości łapania ryby na paszę, bo jest naprawdę jej coraz mniej.
Jeszcze wrócę do tematu nieszczęs- nieszczęsnych tak zwanych rybaczówek, tych budek, które były eksploatowane przez wędkarzy, bo też trzeba o tym pamiętać, że to byli wędkarze, to nie byli rybacy, bo rybacy mieli swoją bazę. No i tak naprawdę tutaj ci wędkarze funkcjonowali przez cały rok, a nigdzie nie widziałem, żeby mieli szambo, żeby mieli no kanalizację oczywiście nie mają, jak i cały Karsibór nie ma, dlatego też no myślę, że dzięki temu ten nasz brzeg tutaj odetchnie. Miejmy nadzieję, że co też spowoduje, że troszeczkę może poprawi się tutaj pogłowie ryb, no bo e, tak jak zresztą wcześniej e, kolega mówił, no tej ryby mamy coraz mniej i ten kierunek jak gdyby tutaj połowów paszowych też jest nie do końca tutaj dobry.
I nawet najlepsze inwestycje, najnowocześniejszy sprzęt nie pomogą nam, jeśli nie zadbamy o otaczający nas wodny świat i jego zasoby, tak by także kolejne pokolenia mogły cieszyć się obfitym połowem.